O. To znowu ja, cześć widzowie. Dzięki za pozdrowionka. Tak siedzę dalej sobie i oglądam ten park, co tu się dzieje bez przerwy. Policja to jest na porządku dziennym. No to wpadają i tylko sprawdzają i spisują. To nie wiem, to ci co piją, to chyba mają worek pieniędzy z sobą od razu. Nie wiadomo, nie wiadomo. Czepiają wszystkich po kolei. Dwóch, trzech siedzi na ławce, już podchodzą od razu. Atak robią. Widocznie im się nudzi, ale to na pewno to nie nasze, tylko jakieś te gumowe ryje. Bo to nie jest z Ełku. Ale to nic, mniejsza o to. Także mówię jeszcze raz, trzeźwiutki, eleganciutki. Siedzimy sobie z kumplem, rozmawiamy. I jest cacy. Także wiecie, tutaj ci co gadają i będą dalej gadać. Ostatnio też byłem w Ełku. Też mówię, co ty trzeźwy? Ja mówię, gdzie trzeźwy, bo wczoraj się najebałem. No i łykają jak pelikany. A jak to się mówi, biorą jak szczupaki na blachę. Mówię, o pijesz, pijesz, miałeś nie pić, ja mówię, piłem i będę pił. Ale to wiecie, mów, że nie pijesz, to będą mówili, że pijesz. A teraz jak mówię, że piję, to cisza, nic się nie odzywają. Także wiecie, wszystko jest dobrze, no. Trzymajcie się, widzowie.